Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 61. vlogu na moim kanale. Vlogu, przepraszam bardzo, mój błąd. I ogólnie po prostu nagrywam tego vloga, bo chciałem wam powiedzieć, że Minecraft wleci na kanał. Wiem, że po prostu bez sensu to nagrywam, bo już odcinek co prawda mam nagrany. No i powiem wam tyle, że on jest krótki, on 9 minut tylko trwał, mogę wam powiedzieć. Ja jeszcze jak nie jest wrzucony, bo no tam nic ciekawego nie miałem w planach dzisiaj do roboty, nie? I w sumie to tyle. Roblox jest na kanale. I co? To tyle ode mnie. Ja w sumie mogę już skończyć odcinek, bo chłopie, on już trwa... No, minutę trwa, dobra. Kończę, słuchajcie, bo mnie ciągnie do... bo muszę już jechać. Więc trzymajcie się i miłego. Pa, pa.